Witajcie serdecznie w najnowszym vlogu poniedziałkowym, w którym opowiadam Wam o tym, co potrzebne jest, aby zacząć ogólnie filcowanie. Dotychczasowe moje filmy dotyczyły takich pogadanek, ale dzisiaj chciałabym Wam pokazać konkretnie, co trzeba mieć, aby zacząć filcować. Od takich tańszych wersji do bardziej zaawansowanych. Ale już parę rzeczy sprawi to, że możecie w domu stworzyć cokolwiek z wełny i igły. Bo to Wam w zasadzie jest potrzebne. Nawet nie, nie jest Wam potrzebna żadna podstawka. Bo widziałam osoby, które filcują w rękach. Jest to trochę, powiem, że trudne, ale nawet i niebezpieczne, ponieważ trafiając igłą w palec możecie się nieźle zranić do krwi, co niestety skutkuje bólem, no i może taką odrazą do tego i po prostu zrazi Was to do filcowania. Więc może, aby uniknąć tego, pokażę Wam w zasadzie takie pierwsze podstawowe rzeczy, które są do tego potrzebne. Pierwszą rzeczą, która jest do tego potrzebna, to jest oczywiście igła. O igłach zrobiłam osobny filmik, także gdzieś tu pewnie po prawej stronie dam zakładkę, która odniesie Was do tego filmu, który jest konkretnie tylko o igłach i opowiada w nich, co robi jaka igła, więc tutaj nie będę się rozwodzić. Tutaj mam dla przykładu igłę zwykłą, która wbija wełnę do środka i w zasadzie mogę Wam tutaj na takim przykładzie zrobić. Tu mam już tak wstępnie ubite włókna wełniane i ta igła ma haczyki odwrócone w tą stronę, aby zaciągać, jakby, nie jakby, tylko <laughs> zaciąga włókna do środka. I dzieje się to w ten sposób. Te haczyki zabierają te włókna i możecie w ten sposób ubijać wełnę. I ten proces nazywa się filcowaniem i nigdy nie robimy z filcu, ponieważ filc to jest już finalny produkt. To jest właśnie to. To jest filc, że sfilcowane są właśnie te włókna. Także nie filcujemy z filcu, tylko z wełny. Pamiętajcie. Kolejną igłę, jaką chcę Wam przedstawić, jest to igła odwrotna i ona ma za zadanie wyciągnąć te włókna na zewnątrz. I służy ona głównie temu, żeby tworzyć sierść zwierząt. I pokażę Wam tutaj na tym ubitym fragmencie bryły, jak ona właśnie wyciąga na zewnątrz. Widzicie?
O, w ten sposób. No to mamy igły ze sobą. Odłóżmy je na bok. Drugim bardzo ważnym elementem jest podstawka. Najprostszą, najtańszą wersją jest taka gąbka. E, można to znaleźć w internecie pod nazwą mata do filcowania, ale nawet jeżeli weźmiecie sobie zwykłą gąbkę do mycia naczyń, to świetnie się nada, tylko musi ona być jak najbardziej sztywna i zbita. Nawet mi się zdaje, że lepsze są te gąbki do mycia samochodów. Są takie duże i takie zbite. Także takie gąbki mogą być, mogą być takie. A jeżeli chcecie już zainwestować, jak Was to nie zrazi, właśnie dlatego y, polecam to osobom, które dopiero początkują, bo wiecie, jeszcze nie wiemy, czy w ogóle chcemy to robić <laughs> w przyszłości, czy nas to zainteresuje, czy mamy na tyle cierpliwości, aby filcować. Dlatego taka gąbka jest najlepszym, najlepszą rzeczą, żeby właśnie zacząć. A jeżeli już zaczęliśmy i nas to wciągnęło, no to dobra jest taka mata, jaką tu posiadam. E, tu jest, nie pamiętam właśnie co to za firma, ale to jest tańsza wersja tego Clovera, tej gąb-, gąbki, yy, szczotki. Mam już ją dziesięć lat. Zobaczcie, to jest dziesięć lat filcowania na niej i tylko się pozaginały boki, bo wiecie, kładę tutaj ręce i cały czas yy, obcieram i te boki się tutaj tak yy, pozaginały. Ale nic się nie dzieje z tą szczotką kompletnie przez tyle lat. I pewnie się zastanawiacie, po co mi ta szmatka jest na to. Niektórzy filcują bez tej szmatki, a ja używam właśnie takiego materiału. Jest to płót, coś takiego jak płótno, ale może być to jakikolwiek inny materiał, który jest w miarę sztywny, który możecie sobie obciąć i położyć, ponieważ mi to pomaga w tym, aby jak filcuję, jak wam tutaj pokażę, to żeby te włoski tak bardzo mi nie wchodziły i nie robiło się tak, tak dużo tych włosków z tej strony. Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. I pomaga to też, bo jak robicie to bezpośrednio na tej szczotce, to i też trudniej się to robi, bo ona jakby sprężynuje, ale też przycie-, przykleja się do tego, mm, ta figurka do tych szczotek. I potem pociągając, to macie całą włochatą figurkę i to, co ubiliście, w zasadzie musicie znowu. I to taka syzyfowa praca jest w zasadzie. I po to właśnie jest y, Ten materiał właśnie, żeby chronić przed tym, żeby te włosy, ten, ta szczotka nie ciągnęła za te włoski i nam po prostu nie mechaciła cały czas tej figurki w czasie pracy. A drugim aspektem tego i bardzo pomocna jest właśnie yy, taka płachta materiału po to, aby jak tworzymy jakieś płaskie części ciała, uszy na przykład, to się na tym rewelacyjnie robi, ponieważ bardzo dobrze kształt na tym zrobić. I to jest niby takie sztywne, przez to, że jest ta powierzchnia taka wygładzona i bardzo dobrze się właśnie robi to ucho i to ucho bardzo dobrze odchodzi też od tego materiału, też się nie mechaci, ale są, wiecie, różne szkoły, niektórym lepiej jest bez tego materiału też tworzyć, bo też widziałam takie przypadki, ale mi najlepiej się tworzy z tą, z tym materiałem. Dobra, to szczotki mamy ze sobą. Jeszcze muszę tak powiedzieć, nie wiem czy powiedziałam, że ta jest droższa od tej wersji. I różnią się tymi właśnie podstawkami, że rozpoznacie Clovera po tym, że on jest taki żółty. No około, nie wiem czy nie sto złotych już kosztuje ta szczotka. A ta chyba około pięćdziesięciu, coś takiego. Już nawet nie, nie chcę Wam skłamać, musicie sobie sprawdzić, bo teraz te ceny tak się zmieniają, że to nawet nie podaję ich, bo za chwilę może być inna. Dobrze, to mamy podstawki. Odłożę sobie tutaj na bok. O wełnie już opowiedziałam. Też Wam odniosę tutaj taki, taką zakładkę tutaj wstawię, żebyście się dowiedzieli o wełnie, bo w tym jednym z vlogów pierwszych pogadankowych właśnie o niej opowiadałam i też jest cała opowieść o wełnie. Także nie będę się tutaj rozgadywać o wełnie, bo już o tym zostało dużo powiedziane. I tak, jak mamy igły, no to przydałoby się coś, żeby ułatwić nam ten proces, bo jedną igłą dziubać jest mozolnie trudno. Używam jej do pojedynczej igły, używam do takich małych powierzchni, łapek, jakieś zagięcia uszu, szczegóły, no to wtedy robię jedną igłą. A jeżeli chcę szybko ubić figurkę, większą powierzchnię, no to używam takiego długopisu. Są też nas- nasadki, takie drewniane, ale nie posiadam ich, ponieważ ta yy, nasadka, to to pióro, bo to się w zasadzie nazywa pióro do filcowania, no robi wszystko. To pióro mam też już chyba z dziesięć lat. Aha. A jeżeli chcecie uniknąć kosztów, to możecie sobie po prostu gumką obwiązać dwie igły i będzie to samo. Tylko z tym, że tutaj jest większa przerwa pomiędzy tymi igłami. To jest taki tip <laughs> dla początkujących. Co zrobić, żeby sobie zrobić większą ilość igieł w jednym miejscu? No to obwiązać sobie gumką, gumką recepturką, hmm, czymkolwiek.
Ta gumka to chyba jest z kwiatków w ogóle, z Biedronki. Co dodają? Także widzicie, nic się, yy, nic się nie gubi, nie traci, nie marnuje. O! I tak, to pióro też nie należy do najtańszych, bo jest z tej firmy Clover. Są tańsze wersje, którą, których robiłam testy i to jest to, ale patrzcie, co się stało. Igły były rewelacyjne i naprawdę mogę je polecić, ale one są na stałe tutaj w tym piórze. W ogóle jak to chodzi, to też swoją drogą. O, wszystko tu odpada, ale te igły tutaj są na stałe. Nic nie możecie z tym zrobić. I to było, to był mój największy zawód, jaki napotkałam w tym piórze, bo tak to fajnie, bardzo dobrze się filcowało, przez to, że te igły były fajne. I koszt tego był około dwudziestu złotych, gdzie to pióro kosztuje pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, nawet może i więcej nawet teraz. Ale tutaj jak rozkręcacie, no to zobaczcie, że tutaj się wszystko rusza, możecie sobie właśnie wymieniać, dlatego ja mam dwie igły tutaj. Aha, jeszcze jeden taki tip a propos igieł. Dlaczego ja mam tutaj dwie, jeżeli to jest nasadka na trzy? A to dlatego, że jak wykonuję łapkę na drucie, to łatwiej mi jest... Hmm, czekajcie, jak to ma być? O! To łatwiej mi jest, jeżeli te igły są ułożone tak równolegle do siebie, bo ta trzecia jest naprzeciwko nim i jak wchodzi, jak dziubiemy wokół drutu, to bardzo łatwo jest nam tą trzecią zahaczyć i ja tak sobie właśnie złamałam dwie igły. W zasadzie no ta druga igła się złamała już później, no ale ta pierwsza była już od razu na starcie mi poszła, jak tylko trafiłam właśnie na drut. Tą y, nasadką z dwiema igłami już y, używam jej już bardzo długo i nic się z tym nie dzieje. Y, jeszcze a propos igieł, bo mogę Wam powiedzieć, że te Clovera są najbardziej delikatne. Igły też się różnią między sobą. Najlepsze są Clovera i te, um, które są gwiazdkami. A to, o co chodzi z tymi gwiazdkami i tak dalej, jest właśnie w tym filmie, o którym Wam oznaczyłam wcześniej. No to tak. Dla takich już bardziej wtajemniczonych, no to polecam właśnie yy, to, to pióro, tą nasadkę. Tak samo te nasadki takie potrójne i podwójne, drewniane też są fajne, jeżeli natraficie. I jeszcze mam takie na pięć igieł. Mam tutaj wyciągniętą jedną i mam tutaj cztery. To, żeby jakąś dużą powierzchnię szybko yy, ufilcować. No to wtedy ta nasadka na pięć i też jest Clovera, jak tutaj widzicie. Yy, no to nawet nie wiem, od czego to jest brudne. Kurczę, wam tak pokazuję. <laughs> To pewnie od jakiegoś kleju. No trudno.
Yy, życie. Prawie na żywo, yy, na żywo, bez, bez cięć w zasadzie Wam nagrywam to. Dobra, przeszliśmy od nasadek. Teraz co takiego ważnego jest. Jak już umiecie sobie robić kółka, yy, kulki i tak dalej, filcować, no to przydałoby się, żebyście yy, na przykład mogli sobie zrobić oczka yy, w figurce i miejsca gdzieś, gdzie chcecie drucik wcisnąć, co musicie mieć. To jest must have. Zapomniałam, jak to się nazywa, zaraz Wam powiem. Najzwyczajniej w świecie jest to szpikulec. Po prostu. Bez tego nie da się zrobić dziury. Jak już dobrze sobie ubijecie e, taką figurkę, jak ja tutaj prawie na kamień ubijam, no to koniec. E, musicie mieć taki szpikulec, żeby w nim zrobić dziurę. O, widzicie? I wtedy możecie sobie na przykład jakiś drucik tutaj wsadzić i zafilcować i macie łapkę. Więc bez tego ani rusz, bez szpikulca <laughs> nie ruszajcie się nigdzie do filcowania. Dobrze, to mamy szpikulec, a jeżeli mamy y, szpikulec i chcemy zrobić te łapki, no to mowa jest o druciku. I tak, to jest drut, w zasadzie nie wiem jaki, już nie pamiętam, ale to jest zwykły drut taki w powłoce takiej gumowej. Nie wiem, czy nie ogrodniczy, ale jakiś taki po prostu do y, jakichś napraw, do, napraw domowych, y, ogrodniczych i tak dalej, więc może być jakiś ogrodniczy. Y, grubość to zależna jest od tego, jaka Wam jest potrzebna do figurki. Jeżeli robicie małe figurki, to wystarczy Wam taki zero i pół, zero przecinek siedem do jednego, to max, to już są takie duże figurki. Y, I najlepiej drucik jeszcze się nadaje z nierdzewki. Nierdzewny, taki zwykły drut ogrodniczy, idziecie sobie do Obi, czy tam innych sklepów ogrodniczych i kupujecie. I jeszcze super jest florystyczny. Gdzieś mi spadł, o tu mam. O. Florystyczny w takiej powłoce papierowej. I on jest świetny, ponieważ jak nakładacie potem sobie wełnę i chcecie ją dokleić do drutu, to jest lepsza od tych takich wszystkich śliskich, ponieważ tu się bardzo dobrze trzyma, trzyma, dlatego że jest właśnie ten papier. I to mogę polecić z całą odpowiedzialnością, że to jest florystyczny. Taki właśnie, zobaczycie, one są albo, no białe głównie są. Widziałam jeszcze w tym brązowym takim papierku. Dobrze, to już zrobiliśmy sobie łapki i szkielet z drutu. No to będziemy chcieli sobie zrobić oczka i ja najczęściej używam tych oczek plastikowych.
To są safety eyes i używam do nich zwykłego kleju takiego, który zasycha. Nie mam nawet tutaj gdzieś na podorędziu, gdzieś go schowałam. Ale to jakikolwiek klej, który zasycha. O, mam może nawet ten jest super, zaraz wam pokażę. Jeszcze mam taki fajny klej. To jest Diamond. Ja już go tak zakleiłam, żeby mi się tu nie przyklejał do ręki. Ale to jest Diamond Glue i on bardzo dobrze trzyma. To jest rewelacyjny klej, tylko trzeba uważać, bo tutaj szybko zasycha ten czubek. Trzeba się namordować, potem tym szpikulcem sobie robię dziurę, żeby wychodził ten klej i tak dalej, ale jest po prostu rewelacyjny. Wszelkie te takie do biżuterii kleje bardzo dobrze kleją. Także wszystkie takie, co zasychają na przezroczysto i są elastyczne po zaschnięciu. To są najlepsze do klejenia figurek. Ogólnie. Czy chcecie sobie przykleić łapkę tutaj do, do figurki, ten drucik, czy oczko jak wsadzacie, chcecie go zakleić, no to takie kleje są najlepsze. I ogólnie takie uniwersalne właśnie, co mogą być białe, ale one po zaschnięciu robią się przezroczyste i takie elastyczne. Dobra, to przykleiliśmy sobie już oczy i pokazałam Wam oczy. Aha, i oczka mogą być też jeszcze plastikowe, takie kuleczki, żebyście mogli sobie wszyć. I o nich opowiadam też w innym filmie. Jak przejdziecie sobie do filmu, gdzie robię misia, to tam pokazuję takie kuleczki plastikowe i je po prostu wszywamy. No to nie będę Wam pokazywać igły i nitki, bo wiecie, czym się szyje. Dobrze. I to by było, jeśli chodzi o oczka. Jeżeli mi się coś przypomni, to Wam zaraz powiem. Aha, wiem. Pokazałam Wam drucik, pokazałam Wam oczka, no ale przecież ten e, drucik trzeba czymś, czymś uciąć. To to jest naprawdę rewelacja. No ja nie wiem, mam już, kupiłam sobie w Obi ileś tam lat temu, z dziesięć ponad. I to, te cążki są tak świetne, ponieważ mają dwie cechy. Nie dość, że sobie powyginacie tym, yy, tymi cążkami, to one tu mają jeszcze taką obcinaczkę. Już jest tak zdezelowana, że już widzę pokarbowana, ale i tak ma zdolność cięcia, więc sobie potem, jak coś Wam nie pasuje, to możecie sobie tutaj uciąć. Utnę Wam kawałek, żeby pokazać. O, o widzicie? I mam ucięte. Także coś takiego. No i dla ludzi... Aha, jeszcze jedna rzecz. Widzicie, tak opowiadam, opowiadam, bo mam tutaj pełno ponakładanych tych rzeczy i wychodzi mi z głowy, co już pokazałam, a co nie. Już ten filmik trochę trwa.
Jeszcze jedną bardzo ważną rzeczą do przycinania różnych takich zakamarków, no i też wełny, jakieś rąbki wełny chcecie obciąć, ale najbardziej się te nożyczki sprawdzają przy tym, jak chcecie sobie wyciąć gdzieś w takim małym newralgicznym miejscu, w jakimś zakątku, chcecie dojść do takiego miejsca, gdzie zwykłe, zwykłe nożyczki no nie dojdą. No ja tutaj mam takie, no ale to nadal jest malutko. Jeszcze trochę brakuje, żeby gdzieś tam wejść głębiej. A te są bardzo precyzyjne przez to, że macie ten czubek zaostrzony. Jest tak cieniutki ten czubek i wszyscy, co widzą te nożyczki, no że są ładne, takie bocianki, no to używa się ich głównie w hafcie. Widziałam dziewczyny, które haftują, to mają te nożyczki, no ale przy filcowaniu się jak najbardziej sprawdzą. Są rewelacyjne, ostre. Wpiszcie sobie nożyczki, bocianki, to zaraz Wam wyjdzie milion. Jeszcze są takie ładniejsze, są inne wersje tego, tych nożyczek. Dobrze, to opowiedziałam tak. O macie opowiedziałam, igłach opowiedziałam, nasadkach, szpikulcach. Mm. I tak myślę sobie, że chyba wszystko, bo wszystkim wam opowiedziałam. A i jeszcze na przykład jak chcecie mm, sobie ochronić palce, to dobrze jest mieć takie nasadki na palce. To są skórzane nasadki. Ludzie też mi tam pisali, że fajnie można sobie samemu zrobić, po prostu ktoś ma stare no, yy, skórzane rękawiczki, to można sobie obciąć te palce i tak obszyć, yy, żeby to chroniło, jak macie kogoś, kto wam umie takie coś zrobić. No, ale to jest koszt pięciu sześciu złotych, także dobrze jest yy, sobie kupić. Nie wiem teraz, czy może coś podrożało, ale to już tak kupowałam w takich cenach. Na AliExpressie tego jest pełno, po prostu możecie sobie kupić po dziesięć sztuk takiego czegoś. I bardzo fajnie się tym filcuje właśnie, mm, właśnie, właśnie. <laughs> Uszy, jak macie coś właśnie, właśnie, no kurczę, nie mogę wyjść z tego właśnie. Mm, coś wąskiego, o, w ten sposób wam to pokażę. O, możecie się dziabać po palcu i nie będzie wam igła straszna. O, w ten sposób. No i przypomniałam sobie, to jest ten marker. Leży sobie, leży i zapomniałam o nim. Jest to marker, y, który znika.
I właśnie nie pamiętam, po ilu on znika, czy po czterdziestu ośmiu godzinach, czy po siedemdziesięciu dwóch, ale są dwa kolory. Jeden jest różowy, drugi jest właśnie fioletowy, taki jak mój. I tutaj właśnie możecie sobie zrobić taką kreskę na figurce, a służą one do tego, żeby sobie zaznaczyć po prostu miejsce, jakiś wyznaczyć środek figurki, żeby oznaczyć, gdzie mają być oczka i tak dalej. I to Wam zniknie, nie musicie się martwić, że to będzie popisane i to tak zostanie. No to, to nie. To jest marker znikający, tak jak tutaj mm, jest napisane, i używany jest on przez krawcowe, przez hafciarki, no i teraz przez osoby filcujące. Jeszcze Wam coś dogram, bo przypomniałam sobie, że nie powiedziałam Wam o jednej jeszcze ważnej rzeczy, że mieszamy wełnę w rękach, ale bardzo przydatnym elementem jest zgrzebło. I ja tutaj mam takie ogromne zgrzebło Kromskiego. Oczywiście nie jest Wam to potrzebne, to raczej jest dla ludzi, którzy się zajmują bardziej filcowaniem pod względem zawodowym i takim, że ktoś robi duże projekty i tak dalej. I tutaj to służy do, ku temu, że po prostu większe ilości wełny możemy sobie tutaj zmieszać. A Wam jak naj, najzwyczajniej w świecie wystarczy zwykła szczotka do czes-, dla czesania, dla czesania, do czesania psów i kotów, tylko bez tych kuleczek, pamiętajcie. I będziecie mieli to samo, a pokażę Wam, jak to się sprawuje. Mieszamy sobie na przykład dwa kolory. Tutaj mam białą z taką rudą. Rozkładamy na tym zgrzeble i mieszamy. W rękach Wam się to tak równomiernie nie rozmieści, jak tutaj właśnie na tej szczotce, nie? O, i tak to się prezentuje. O, macie wstępnie zmieszaną. Można jeszcze zrobić coś takiego i przemieszać jeszcze raz, żeby było bardziej dokładniej. Będziecie mieli takie gładkie przejścia między sobą, albo nawet w niektórych kolorach możecie uzyskać całkiem inny kolor i nie będzie widać w ogóle, że to są pomieszane dwa kolory, tylko że taki był już. No i tu macie taki rudy, rudy z białym w zasadzie. Jakby posiwiały, można uzyskać tak jakby posiwiały kolor. Nie jakby, tylko uzyskujemy. <laughs> Także tak, to jest bardzo ważny element do mieszania wełny. Oczywiście nie jest on jakiś niezbędny. Na samym początku, jeżeli kupujecie coś, żeby tylko zobaczyć, czy dacie radę, to oczywiście ani ta szczotka, ani tamta, tym bardziej ta nie jest Wam potrzebna. No ale tak Wam pokazuję, że coś takiego istnieje i jeżeli potem będziecie chcieli sobie filcować, no to takie szczotki do czesania psów i kotów, no to jak najbardziej. I to by było na, na tyle, jeśli chodzi o rzeczy do filcowania dla początkujących i nie tylko.
Jestem ciekawa jak waszych spostrzeżeń. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie w komentarzu, to dogram w odpowiedzi, odpowiedź na nie w następnym filmie pogadankowym. Zamieszczę właśnie te odpowiedzi, jeżeli będą wymagały jakiegoś pokazania. A jak nie, to po prostu odpowiem w komentarzu. No i co? I powiem Wam, że jestem ciekawa, te osoby, które mnie oglądają i, i filcują lub pod wpływem tego filmu zaczęły filcować, to proszę Was o to, abyście mm, przesyłali do mnie na maila, yy, który jest podłączony tutaj u mnie na kanale, swoje zdjęcia, jak Wam wychodzą te swoje pierwsze prace lub nie pierwsze, to będę pokazywać je u mnie yy, na vlogu, może tym pogadankowym. Co myślicie o tym? To by było super. Takie wasze pierwsze kroki. Yy, Będę się cieszyć, że byłam inspiracją do tego, że ktoś zechciał zająć się tą techniką, bo powiem, że jest bardzo, bardzo interesująca, ale wymaga wiele czasu. Wiele czasu, ponieważ, no jeżeli mogę powiedzieć, no to jeden centymetr filcowania to jest około godziny. To trzeba tak przyjąć. To jest sama bryła. Yy, oczywiście, jeżeli ktoś robi takie proste kształty, no to będzie to oczywiście, że szybciej, ale jeśli chodzi o figurki realistyczne, jakimi ja się zajmuję, no to to jest tak przyjęte, że to jest jeden centymetr, to jest około jednej godziny. Także dużo, dużo cierpliwości Wam życzę. No i życzę Wam cudownego całego tygodnia. Mam nadzieję, że będzie dla Was łaskawy. <laughs> No i co? Widzimy się już w następnym poniedziałkowym vlogu. Pozdrawiam Was. Pa!